Szpital powiatowy w Chmielniku został uroczyście otwarty 30 czerwca po gruntownej modernizacji. Pierwsza koncepcja rozbudowy lecznicy zrodziła się w 2005 roku, ale do urzeczywistnienia tych planów droga była daleka. Z pomocą przyszedł Regionalny Program Operacyjny Województwa Świętokrzyskiego, w ramach którego na to przedsięwzięcie przekazano 4,2 miliona złotych. Pozostała kwota 2,8 miliona złotych pochodziła z budżetu powiatu kieleckiego.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na wielkiej uroczystości, wielkim święcie naszego szpitala. To nie tylko otwarcie nowych pomieszczeń, ale jakaś jaskółka na przyszłość, że z tymi pomieszczeniami będziemy mogli pracować, że szpital w Chmielniku będzie służył wszystkim mieszkańcom. 22 lutego bieżącego roku firma Dorbud zgłosiła nam odbiór końcowy, gotowość do odbioru końcowego. 17 czerwca, czyli 2 tygodnie temu, otrzymaliśmy pozwolenie na użytkowanie. Przede wszystkim poprawi się warunki dla pacjentów szpitala. Najbardziej cieszy mnie izba przyjęć. Izbę przyjęć mieliśmy w tych dwóch maleńkich pomieszczeniach, tutaj za moimi plecami. Dzisiaj izba przyjęć spełnia to 4, dwie sale zabiegowe, porządny pokój badań, izolatka, centralna recepcja, poczekalnia dla pacjentów. Oprócz tego w nowej dobudowanej ponad 400 m2 zostało zmodernizowane, a 640 m2 zostało dobudowane do starego budynku szpitala. W części nowej znajduje się zaplecze diagnostyczne, czyli będzie tam endoskopia, kolonoskopia, gastroskopia, USG, rentgen. Już część pomieszczeń użytkujemy od połowy kwietnia. A blok operacyjny to dwie piękne, nowoczesne sale odpowiadające najnowszym standardom Unii Europejskiej. Na dzień dziś cała wartość inwestycji to ponad 8 milionów złotych.
Prace budowlane ruszyły w połowie lutego 2010 roku, a po przeszło 3 latach otwarto nowe szpitalne pomieszczenia, w tym, to najważniejsze, nowoczesny blok operacyjny.
Myślę, że ten dzień dzisiejszy to wielkie święto tutaj w Chmielniku. Jest to inwestycja bardzo ważna, inwestycja współfinansowana między innymi ze środków unijnych. Bardzo się cieszę, że ten szpital dzisiaj został otwarty. Bardzo się cieszę, że mieszkańcy nie tylko gminy Chmielnik, ale również gmin okolicznych, również mieszkańcy spoza naszego powiatu będą mogli korzystać z nowoczesnego wyposażenia, z nowoczesnych pomieszczeń.
Tuż po uroczystym przecięciu wstęgi i poświęceniu zmodernizowanego obiektu goście mogli zwiedzić nowe pomieszczenia.
Powierzchnia zabudowy nowego budynku wynosi 900 m2, przebudowy w istniejących budynkach 390 m2, zaś powierzchnia użytkowa 1070 m2. Dwie nowe sale bloku operacyjnego mają 210 m2 powierzchni, izba przyjęć 158 m2, a diagnostyka obrazowa 240 m2.
Od kilku lat kolejne zarządy powiatu zastanawiały się, jak wesprzeć, skąd pozyskać środki, aby dokonać modernizacji kompleksowej Szpitala Powiatowego w Chmielniku. W momencie, kiedy pojawiły się pieniądze akcesyjne 2007-2013, postanowiliśmy w poprzednim zarządzie mocno się zaangażować w pozyskanie środków, jednocześnie już tak na poważnie rozpoczęcie inwestycji, która w dniu dzisiejszym w zasadzie po 6 latach ziściła się, został dokonany poświęcenie i odbiór tego obiektu.
Kolejnym punktem niedzielnej uroczystości był festyn z pomocą szpitalowi, który odbył się na chmielnickim rynku. Zanim rozpoczęły się licytacje i występy artystyczne, m.in. Patrycji Michalskiej i grupy Mitro z zespołu szkół nr 3 w Chmielniku, dyrekcja lecznicy złożyła podziękowania tym wszystkim, którzy wsparli modernizację szpitala. Starosta kielecki Zdzisław Żałka w imieniu samorządu powiatu kieleckiego przekazał na rzecz lecznicy czek w wysokości 50 tysięcy złotych. Festyn na rynku w Chmielniku trwał do wieczora, a zakończył się zabawą taneczną.